Hola amigos! W dzisiejszej audycji omówimy sobie różnicę między słowami mal, czyli źle, i malo, czyli zły. Chociaż polskie tłumaczenia tych słów używamy raczej dość intuicyjnie i nie sprawiają nam problemu, to ich hiszpańskie odpowiedniki lubią Polakom sprawiać trochę kłopotów. Dlatego poznamy różnego rodzaju zwroty z tymi słowami, zdania i na dobrą sprawę praktyczne ich użycie w rozmowie. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Słowo mal oznacza źle i będzie dotyczyło najczęściej czynności lub stanu, w jakim się znajdujemy. Na przykład lo haces mal, robisz to źle. W tym zdaniu opisujemy czynność. Robisz, to jest czynność. Jak to robisz? Źle to robisz. Lo haces mal. Albo me siento mal, czuję się źle. Jak się czuję, w jakim stanie jestem? No, czuję się źle. Me siento mal. Z kolei słowo malo oznacza zły i służy do opisu rzeczowników, czyli w uproszczeniu do opisu rzeczy, ludzi i zwierząt. Na przykład José es un hombre malo. José jest złym człowiekiem. Jakim jest człowiekiem? Malo, złym. Albo es una cafetería mala. Jaka to jest kawiarnia? To jest kawiarnia mala, zła. Es una cafetería mala. To jest zła kawiarnia. Porównajmy sobie na jeszcze dwóch przykładach słowo mal, czyli źle, słowo, które służy do opisu czynności, i słowo malo, czyli zły, niedobry, słowo, które służy do opisu rzeczy, ludzi i zwierząt. Él habla español mal. On mówi po hiszpańsku źle. W jaki sposób mówi, w jaki sposób wykonuje czynność mówienia? Mal. Él habla mal. On mówi źle. Możemy zamiast tego powiedzieć su español es malo. Jego hiszpański jest zły. Jaki jest jego hiszpański? Malo, zły. Su español es malo. Zobaczmy jeszcze jeden przykład. Él conduce mal. On prowadzi źle. W jaki sposób wykonuje czynność prowadzenia? Mal, źle. Él conduce mal.
Gdybyśmy natomiast chcieli mówić nie o czynności, ale o tym, jakim jest kierowcą, powiedzielibyśmy él es un conductor malo. On jest kierowcą złym. Él es un conductor malo. Podsumowując, słowo mal służy do opisu czynności, oznacza źle, że te czynności są źle wykonywane. Natomiast słowo malo służy do opisu rzeczy, ludzi i zwierząt i oznacza, że te osoby, rzeczy lub zwierzęta są złe, niedobre. Myślę, że ta podstawowa różnica jest w miarę prosta do wychwycenia, ale żeby było nam jeszcze łatwiej używać tych słów, poznajmy teraz trochę zdań najpierw ze słowem mal, a następnie ze słowem malo. Zwrot sentirse mal oznacza czuć się źle. Na przykład me siento mal después de comer en McDonald's, czyli czuję się źle po zjedzeniu w McDonald's. Me siento mal después de comer en McDonald's. Synonimem zwrotu sentirse mal, czuć się źle, jest estar mal, które oznacza mieć się źle. Na przykład ¿Cómo estás? Jak się masz? A, estoy mal, tengo fiebre, czyli e, mam się źle, mam gorączkę. ¿Cómo estás? Estoy mal, tengo fiebre. Zwrot estar de mal humor oznacza być w złym humorze, w złym nastroju. Estar de mal humor. Na przykład está de mal humor porque tiene hambre, czyli jest w złym humorze, bo jest głodny. Está de mal humor porque tiene hambre. Z kolei ir mal oznacza iść źle. Na przykład todo va mal, wszystko idzie źle. Todo va mal. Czasami zdarza się też usłyszeć powiedzenie si cosas comienzan mal, mal terminan, czyli jeśli coś się źle zaczyna, źle się kończy. Si cosas comienzan mal, mal terminan. Z kolei kiedy zdarzy się jakieś szczęście w nieszczęściu, Hiszpan może zakrzyknąć menos mal, czyli dzięki Bogu, lub dobra nasza, mniejsze zło tak naprawdę, menos mal. I to tyle, jeżeli chodzi o słowo mal, czyli to słowo źle, które służy do opisu czynności. Przejdźmy teraz do słowa malo, czyli do słowa zły, które służy do opisu rzeczy, ludzi i zwierząt. Słowo malo, ponieważ właśnie służy do opisu rzeczy, ludzi i zwierząt, zmieni swoją formę w zależności od płci i liczby tych rzeczy i ludzi i zwierząt. No bo na przykład un chico malo, zły chłopak, ale w liczbie mnogiej to będą chicos malos, czyli dodamy s, chicos malos, źli chłopacy. Podobnie dziewczyna to będzie una chica mala, zła dziewczyna. Tutaj będziemy mieli końcówkę a. No bo tak jak po polsku nie powiemy dziewczyna zły, tylko dziewczyna zła. Una chica mala.
Natomiast w liczbie mnogiej powiemy chicas malas, czyli dodamy znowu jeszcze literki s. Złe dziewczyny, chicas malas. Przy okazji tych wyrażeń, a zwłaszcza przy okazji używania słowa malo, czyli zły, czyli mam tutaj na myśli tą męską formę tego słowa, nie sposób nie wspomnieć o skróconej wersji słowa malo, która brzmi, uwaga, uwaga, mal. I do złudzenia przypomina słowo, które omawialiśmy sobie chwilę wcześniej, które znaczyło źle. Jednak tutaj to jest inne słowo, bo to jest skrócona wersja słowa malo i to oznacza zły. I na przykład wyrażenie zły chłopak, czyli un chico malo, możemy po hiszpańsku też przekazać w następujący sposób. Un mal chico. I to też będzie znaczyło zły chłopak. Jaka jest różnica między malo i jego skróconą wersją mal? Otóż tą skróconą wersję stawiamy przed rzeczownikiem, czyli pełną wersję stawiamy po un chico malo, a skróconą przed un mal chico. Rzeczownikiem tutaj jest chłopak. I tej skróconej formy możemy używać właśnie przed rzeczownikami męskimi. Czyli możemy na przykład też powiedzieć un coche malo, zły samochód, albo un mal coche, co też będzie znaczyło zły samochód. Czyli na dobrą sprawę mamy dwa słowa. Mal, które jest skróconą wersją słowa malo, które dotyczy zły i które będzie opisywało rzeczy, ludzi i zwierzęta. I mamy drugie słowo, czyli mal, czyli źle, które to słowo będzie opisywało czynności. Zobaczmy to sobie na jeszcze jednym przykładzie. Es un mal chico, to jest zły chłopak, porque él se comporta mal, bo on zachowuje się źle. Es un mal chico, es un chico malo, można też powiedzieć, porque él se comporta mal. A wracając już do samego słowa malo, czyli zły, możemy powiedzieć na przykład no hiciste nada malo, czyli nie zrobiłeś nic złego. No hiciste nada malo. Albo sé que le pasa algo muy malo, czyli wiem, że dzieje mu się coś bardzo złego. Sé que le pasa algo muy malo. Możemy też powiedzieć no hay nada malo en cambiar de trabajo, czyli nie ma nic złego w zmianie pracy. No hay nada malo en cambiar de trabajo. Na koniec jeszcze kilka utartych wyrażeń ze słowem malo, zły i także z wersją skróconą tego słowa, czyli mal. Na przykład, kiedy przychodzimy w nieodpowiednim momencie, możemy powiedzieć lo siento si es un mal momento, czyli przykro mi, jeżeli to jest nieodpowiedni, dosłownie zły moment. Lo siento si es un mal momento. Natomiast un mal tiempo to będzie zła pogoda. Hace un mal tiempo, czyli jest zła pogoda. Hace un mal tiempo.
Czasami zdarza się też usłyszeć powiedzenie bicho malo nunca muere, czyli dosłownie zły robak nigdy nie umiera, co na polski przetłumaczymy na złego diabli nie biorą. Bicho malo nunca muere. Nauka języka to przede wszystkim praktyka. Dlatego teraz, moi drodzy, zadanie dla Was. Wstawcie odpowiednie słowo, może to być mal, mala, malo i tak dalej, w następującym zdaniu. Ella no es una chica, mm, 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 czyli ona nie jest złą dziewczyną. Ella no es una chica, mm, mm, mm. A następnie wstawcie odpowiednie słowo w tym zdaniu. Pero hoy tiene un mm, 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 humor, ale dzisiaj ma zły humor. Pero hoy tiene un mm, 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 humor. Odpowiedzi zapiszcie w komentarzach, to je dla Was sprawdzimy. W porządku, moi drodzy, czas na podsumowanie. Dzisiaj omówiliśmy sobie słowa mal, czyli źle, i malo, czyli zły. Słowo mal, źle, dotyczy czynności. Mal escrito, źle napisany. Mal hecho, źle zrobiony. Z kolei słowo malo dotyczy rzeczowników, czyli w uproszczeniu rzeczy, ludzi i zwierząt. Słowo malo w zależności od rzeczownika, który opisuje, od jego płci i liczby, będzie miał inną formę. Malo zły, malos źli. Wersja skrócona słowa malo, te, tej męskiej formy, to jest mal, którą stawiamy przed rzeczownikiem. Un coche malo, zły samochód, ale un mal coche, co też znaczy zły samochód. Kiedy opisujemy rzeczowniki żeńskie, powiemy mala. Una chica mala, zła dziewczyna, w liczbie mnogiej chicas malas, złe dziewczyny. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Dziękuję.
El bien es lento porque va cuesta arriba. El mal es rápido porque va cuesta abajo. Czyli dobro jest powolne, bo wspina się w górę. Zło jest szybkie, bo idzie w dół.